Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj, tak jak obiecałem, w dniu dzisiejszym nagram odnośnie sezonu pierwszego w Apex Legends. Wszyscy czekali, wreszcie się doczekali, dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje Apex Legends, a ja zachęcam wszystkich na dwunastogodzinnego streama z tej okazji, że będziemy grali, fajna sprawa. Tak jak już wcześniej wspominałem, będzie nowa legenda, Octane, tak jak przecieki mówiły, więc zgadza się wszystko tak jak nagrałem we wcześniejszym filmiku. Dodatkowo przepustka bojowa i pakiet przepustki bojowej, który przyspiesza zdobywanie nagród o dwadzieścia pięć. Jak to kosztuje, tak jak było mówione, przepustka bojowa dziewięćset pięćdziesiąt monet, a pakiet przepustki bojowej dwa tysiące osiemset monet. czterdzieści złotych, tysiąc monet, więc wiemy ile kosztuje. Będą również legendarne skórki z dzikich kresów, tak one się prezentują. Dodatkowo nagrody z przepustki bojowej to darmowe nagrody, które każdy otrzyma. Jedna legenda dzika skórka z kresów, pięć pakietów Apex i dziesięć stałych statystyk. Nagrody przedstawiają się następująco, od pierwszej do setnej nagrody. Jak widzimy, mamy tutaj skórki, mamy tutaj monety, mamy expa, mamy skórki do broni. Są to dosyć fajne, ciekawe nagrody. Mamy też, jakby nie było, tutaj ikony postaci, różne rozmowy, czyli mowy końcowe, mowy przy zabójstwie. Jak widać, mamy też specjalne zestawy, nie wiem co one będą dawać. Nagroda numer dwadzieścia sześć, nie wiem dokładnie co też niektóre nagrody dają, bo <laughs> po obrazkach no, możemy się przekonać, że tak, skórki wiadome, monety wiadome, te robociki to, to na pewno będą jakieś dodatkowe skiny, tak jak wcześniej, czyli te paczuszki, które można kupić. No i są też takie większe specjalne paczki, które pewnie będą tutaj dodawać jakieś specjalne przedmioty, jak widać pięćdziesiąt jeden legendarna skórka. No, są też tutaj właśnie legendy, które można odblokować, więc jest to bardzo fajna sprawa. Mamy też dużo różnych dodatków, tutaj tła od różnych postaci, to też jest fajne. Jak widać tu do Bloodhundera sześćdziesiąt sześć, także będzie trzeba się postarać, żeby odblokować. Też to jest bardzo fajne i ciekawe rozwiązanie. Dodatkowo mamy też parę legendarnych broni, co też jest bardzo fajne, że dzięki temu pakietowi możemy to odblokować. Ja na pewno kupię pakiet, już sobie przelewam pieniądze, czterdzieści złotych, tysiąc monet. Jak widzicie osiemdziesiąt sześć, też jakiś legendarny chyba pakiet, czy legendy pewnie będą w nim, nie wiem dokładnie co ta skrzynka będzie zawierała w sobie, ale na pewno się przekonamy, będziecie mogli zobaczyć na streamach.
No i ostatnia tutaj najfajniejsza z legend, czyli setny level przepustki bojowej, legendarny skin. Także bardzo fajna sprawa, ja bardzo się cieszę, no i na pewno kupię ten pakiet, wiele osób na pewno kupi. Moim zdaniem bardzo fajnie się postarali, bardzo fajnie to wymyślili, no i zobaczymy, jak się będzie grało. No teraz będzie o co grać, będzie po co się logować każdego dnia. Zobaczymy, kto pierwszy odblokuje wszystkie sto nagród, można to przyspieszyć, jak widzieliście. No nie jest to drogie, czterdzieści złotych można przyinwestować, tym bardziej, że gierka darmowa. Ja wszystkich bardzo serdecznie zachęcam i cieszę się bardzo, że wpadliście tutaj na ten filmik. Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, zostawcie komentarz, czy Wam się ten pakiet podoba, czy nie za bardzo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mi się bardzo podoba i będziemy dzisiaj pykać, także zachęcam również do wspólnej gierki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, na razie, żółwik.